Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Mamy dzisiaj przepiękną pogodę i jedziemy na wycieczkę, a gdzie lecimy, to wam powiem zaraz. Zobaczcie, jak on cute wygląda w tym po prostu. Chodź mój misiu, bo misiu. A jedziemy, słuchajcie, właśnie do Łodzi.
A samochód jest na górze.
A, samochód jest na górze, no. Zapomniałam. Zapomniałam. Jedziesz się spotkać z ciocią i wujem. Ciocia i wujek cię naprawdę dawno nie widzieli.
No.
Będą w szoku, jaki ty jesteś już duży.
Ten ma głowę wbitą.
Nie, on nie ma, tak wygląda, tylko zobacz.
Nie. Aha, aha.
Nie ma, nie ma, spokojnie, kontroluję. Idealnie Edzio ma teraz drzemkę, nie wiem ile to potrwa, ale myślę, że z godzinkę będzie spać. Ale jak on zasnął śmiesznie. Zaraz go jeszcze otulę. A my, słuchajcie, lecimy do Łodzi. Jedziemy do Madzi i Darka.
Muszę opuszczać, proszę cię.
Dobrze. Jest normalnie taka pogoda, że jestem w szoku, jest wiosna. Jest piętnaście stopni, świeci słońce i właśnie tak przed chwilą rozmawialiśmy, że na Cyprze będzie dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, w porywach do dwudziestu trzech stopni to będzie temperatura po prostu idealna. E, co prawda ja się bardzo nastawiałam na to, że będzie, wiecie, tak ciepło, ciepło, latko, kąpanie się w basenie i tak dalej. Chyba tak nie będzie, aczkolwiek zobaczymy, no bo jednak to jest Cypr i tam odczuwalna będzie na pewno zdecydowanie wyższa niż pokazują e, prognozy. Ale nawet jeżeli nie będzie takiego latka, no to taka pogoda jest super i na pewno się naładujemy fajnie. A my właśnie będziemy wyjeżdżać zaraz z Warszawy. Mam nadzieję, że nam droga minie spokojnie. Ale dzisiaj jest niedzielka, więc w ogóle korków nie ma i ruchu nie ma.
Nasz Bombi, słuchajcie, pierwszy raz na Piotrkowskiej.
Był w brzuszku, ale...
Na brzuszku był, ale
Ale teraz jest pierwszy raz.
w wersji tu i teraz.
I teraz, no.
No.
Z doprowadzaniem.
<laughs> Jak grałem imprezy w Łodzi, to zawsze mi się kojarzyło z tym, że zawsze to jest dużo kebabów. Jak chciałeś zjeść kebab o każdej porze dnia i nocy, to zawsze zjadłeś na Piotrkowskiej. Z czekolady wychodziłeś i miałeś do wyboru przynajmniej trzy albo cztery kebaby w okolicy. Ale ta kamienica jest akurat piękna. Kiczowata, ale piękna.
Mówimy o bredni, do której wchodzimy.
To to?
Tak.
Żółto-bordowa.
Tak, zaraz to...
Żółto-borda musztardowo.
Wy jeszcze, wy jeszcze tego nie widzicie, ale my...
Musztardowo-serkowa.
Czy, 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 czy to Gaudi <laughs> robił?
Może lepiej, że nie widzicie. Chcia, chciałam zaznaczyć, że Urząd Miasta nie wydał pozwolenia na zmianę kolorów, ponieważ jest to oryginalna wizja twórcy.
Okej.
To no nie miał najlepszego pomysłu.
Ba- w Barcelonie mają Sagrada Familia, a tutaj...
Sagrada la Piotrkowska.
<laughs> La Piotrkowska. Nie, no ale wygląda bardzo ładnie, no.
Ona jest fantastyczna w kształcie.
Ale jakby ją przemalować, nie? Dajcie znać, czy wam się podoba. Ale ogólnie mam taki sentyment do Łodzi. Lubię, lubię to miasto.
Ja też, ale ja przez was lubię.
Nie wiem, ja na przykład bardziej, ja na przykład bardziej lu- lubię Łódź niż Poznań, zdecydowanie.
Fajne.
Mam coś takiego, że Poznanie...
A ja, ja, ja w ogóle nie byłam w polskich miastach. Ja byłam raz w Wrocławiu, raz w Krakowie. Ja nie znam polskich miast, tylko Łódź i Warszawę.
W Lublinie byłaś.
No i Gdańsk. Byliśmy w restauracji Brednia i było naprawdę smacznie. A teraz Bombi ma chyba drzemeczkę, czy nie?
Nie.
Idziemy teraz na y, rurki z kremem albo na lody.
Lody? O Jezu, jak super. Zobaczcie, jak Bombi zwiedza sobie Łódź. Jesteśmy na Piotrkowskiej, idziemy teraz na rurki z kremem. Kurde, jak ja dawno nie jadłem rurki z kremem. Aż jestem podekscytowany tym, że zaraz to zjem. Ewa, jesteś podekscytowana tym, że idziemy na rurkę z kremem? A po co ci okulary?
Jakby słońce nagle miało wyjść.
<laughs>
Może być przygotowana.
Jeżeli są jacyś widzowie tak starzy jak ja i Dariusz i prawie jak Jura, dobra, Jura jest młodszy ode mnie, nieważne.
Ja jestem najmłodszy tutaj z was wszystkich. Co wy...
Edzio jest najmłodszy.
A, no zapomniałem, że mam syna.
No. A kończąc zdanie, czy pamiętacie, ile kosztowała rurka z kremem, kiedy wasza babcia czy wujo was zabierali?
Złoty pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt groszy w Gliwicach.
O kurde.
No zobaczymy, ile teraz kosztuje. Możecie w tym momencie strzelać.
Ile obstaw... Ja uważam, że dychę.
Ja, ja dwa pięćdziesiąt.
osiem złotych ma.
<laughs> Ja dwa pięćdziesiąt stawiam.
Zobaczymy.
Tutaj sobie śpiewają. W ogóle jest mega przyjemnie, naprawdę. Łódź zaskakuje. <laughs> Nasz operator dzisiaj. Widzisz?
Dajcie znać, jak wam się podobały ujęcia.
Widzisz, ty masz...
Nie, nie nagrałam tego.
<laughs> Ty to masz przyjaciółkę, co?
O nie. A.
I Darek i jego znajomości w całej, całej Łodzi. On, on zna każdego?
O,
Nie pytaj się, Darek, ile twoja żona kosztuje za taką, taką operatorkę. O, i pies. Cześć.
Are we lost? Are we not? Are we real? Are we turning to dust? Do you feel what I feel? Have we changed so damn much? Can we heal? You're not saying a word. Oh, it feels so unreal. We lost all ambition for worldly acclaim.
Boże, jak ja cię kocham, że ty się uśmiechasz zawsze, nawet w takich sytuacjach, tak? Nawet jak troszkę była mokra pielucha, tak? No, troszkę popłakałam, a teraz już mam suchą pieluszkę i się uśmiecham. Tak? Poproszę mleko.
Proszę bardzo.
Tu jest tak. Proszę bardzo.
Mleko proszę.
Synu usłyszał mleko i zrobił tak.
Tak, mleko proszę.
Mleko raz. Dziękuję.
Wstrząśnięte, niemieszane.
Jest wcześnie dosyć, bo dochodzi ósma. Lecę, słuchajcie, do biura. Tam zobaczę projekty t-shirtów. Jestem strasznie tym podekscytowana, ponieważ nieskromnie powiem, ale uważam, że to są najlepsze projekty, które zrobiłam. Marzyły mi się w ogóle t-shirty w takim klimacie, w takim wakacyjnym klimacie. I kurde, zrobiłam je z Edziem na rękach, wiecie? I jakoś mam taki sentyment, yy, jak o tym myślę. No i zobaczę teraz właśnie, jak one finalnie wyszły z druku. Ewa już mi wysłała filmik, ale no zobaczę na żywo. A potem jeszcze jedziemy dokupić tkaniny. Powiem wam, że naprawdę jest, yy, kurde, problem, w sensie problem. Zrezygnowałyśmy na ostatni moment, słuchajcie, z tkaniny na marynarki, bo nie do końca ona spełniła nasze oczekiwania, jeżeli chodzi o jakość yy, Tak, po wiecie, dłuższym czasie noszenia, no my te rzeczy testujemy, żeby zobaczyć, czy na pewno, wiecie, będzie wszystko dobrze, bo czasami na pierwszy rzut oka jest super, a dziesiąty raz jak się założy i w tym wyjdzie, no to nie wiem, robi się zaciągnięcie, czy zaczyna się coś mechacić, czy po prostu tkanina się brzydko układa, a jednak, wiecie, marynarka to nie jest tania sprawa, więc podchodzimy do tego tak, czy my byśmy kupili taką marynarkę za taką kwotę? Wiecie, o co chodzi, więc chcemy, żeby to było sto procent warte swojej ceny, a niestety szycie takich rzeczy w Polsce jest cholernie drogie, więc jak już robimy taki produkt, to chcemy, żeby on był po prostu w stu procentach najwyższej jakości. Mamy jeszcze wzięte pod lupę dwie inne tkaniny i jedziemy teraz jeszcze po trzecią. No i zobaczymy, będziemy testować i mam nadzieję, że coś uda nam się wybrać. Natomiast jeżeli nam się nie uda wybrać, to po prostu odpuścimy temat, dlatego że yy, mimo tego, że mamy przepiękną konstrukcję, tutaj tkanina jest bardzo ważna i no, musi być po prostu top. Mm. Boże, to jest piękne. Pokaż tak do siebie, do twarzy.
Pokaż. No właśnie. W dobrą stronę. Tylko jedna warstwa mniej tutaj tego nadruku.
Tak, żeby nie było takie sztywne.
Tak.
Jezu, Ewa.
Pięknie to wyszło. No, a teraz patrz na to.
Dobra, nie, widzę, co trzeba poprawić. Weź pokaż jeszcze raz. Widzę, trzeba poprawić, wiesz co? Przesunąć to, żeby to było, na, bo tu nie jest równo.
I to wygląda spoko. Ale te wisienki to jest teraz
Wow! Jezu, jakie to jest cute! To jest taki po prostu najbardziej uroczy t-shirt. Wiesz, to jest taki, aż mam ochotę założyć jeansowe shorty, białe adidasy i po prostu wyjść z domu.
piękne, co?
No, zajebiste.
I słuchaj, na, bo na jednym wzorze, na jednym wzorze były tu takie jakieś kreseczki.
A ten kolor to jest po prostu... Tak, ale ja je zlikwidowałam.
No właśnie, dobrze.
Tylko wiesz, dlaczego zlikwidowałam? Bo jak ta kreseczka była tu, to mi to D wchodziło na tą kreseczkę.
No i tak jest super.
Tak jest bardziej gładko. A, nie, a ten napis taki czy mniejszy? Ten na dole?
Nie, taki. To jest wszystko idealnie.
Taki, wszystko idealne.
To moim zdaniem absolutnie nie mamy czego zmienić.
No, zajebiście to wygląda.
I wyobraź sobie ten krój teraz z tym.
Because nothing moves forward, it just stays the same.
Daj założyć to.
Uh, think you know the answer, but you're playing a game. Thought we stayed together, but you don't feel the same, right? I've been thinking about you, if you think about me, are we thinking this through? If we're not meant to be and you're doubting in me, tell me what should we do? Didn't think you'd leave without a trace. Go find some courage and just say it to my face. Say it to my face. Are we lost? Are we not? Are we real? Are we turning to dust? Do you feel what I feel? Have we changed so damn much?
Wróciłam właśnie do domku. Cały poranek spędziłam i witam się już kolejnego dnia. Chyba nawet kolejnego, kolejnego, nie wiem jak chronologia tego filmu, czy dodałam najpierw tego, jak byliśmy w Łodzi. Ale to bez znaczenia. Przed chwilą wróciłam z szwalni, z druku od naszych podwykonawców, ponieważ słuchajcie, w sobotę, czyli za dosłownie sekundę mamy Pierwszą sesję zdjęciową nowej kolekcji Moody i premiera będzie w poniedziałek, wiele z Was o to pyta. Będą się stopniowo pojawiały nowości. Teraz pojawią się zupełnie nowe dresy, spodnie, bluza, zupełnie inny fason. Totalnie wyszłyśmy Wam naprzeciw i zasugerowałyśmy się wszystkimi uwagami od Was. Będzie bardzo klasyczna bluza, taką jak chciałyście. Nie z szerokim rękawem, po prostu normalna, klasyczna, przepięknie skrojona bluza. I też klasyczne spodnie. Troszeczkę inne niż te, które były dotychczas, po prostu udoskonalone. Powiem Wam, że dzisiaj właśnie rozmawiałam o tym z Ewą, że jesteśmy mega dumne z naszej marki i z tego, że minął niespełna rok, a my się tak już rozwinęłyśmy. Naprawdę to, co robimy, jest na najwyższym poziomie i wyciągamy lekcje, uczymy się na błędach i jesteśmy naprawdę bardzo dumne z tego, jaki poziom teraz mamy i jeżeli chodzi o dzianinę, i jeżeli chodzi o szycie, tak naprawdę o dosłownie wszystko. Bardzo się rozwinęłyśmy na przestrzeni tego ostatniego roku. Bardzo, bardzo dużo się nauczyłyśmy i nie zapomnę tego, jak sporo nawet takich wiadomości niestety dostawałam na samym początku, że o Ewa, nie boisz się, że ta marka nie przetrwa, wszyscy teraz influencerzy i youtuberzy otwierają swoje marki. Dużo w ogóle osób myślało, że ja będę tylko twarzą tej marki, że w ogóle, wiecie, ja to nic nie będę robić, tylko reklamować. No naprawdę dostawałam niestety dużo takich demotywujących wiadomości, że o, to nie ma szansy na przetrwanie, przecież wszyscy teraz robią coś swojego, czym się twoja marka będzie różniła od innej marki. I powiem Wam, że mm, jestem bardzo zawsze dumna z siebie i z tego, że zawsze w siebie wierzę. Zawsze wierzę we wszystko to, co robię. I nawet jeżeli ktoś próbuje podcinać moje skrzydła, to nigdy mu na to nie pozwolę. Zawsze warto w siebie, słuchajcie, wierzyć. Zawsze warto próbować. I nie warto się poddawać, bo ktoś coś powiedział. Po prostu nie warto się czasami słuchać innych, tylko trzeba się słuchać siebie. Przede wszystkim siebie, swojej intuicji. Nie pozwalać na to, żeby ktoś wam podcinał skrzydła, bo jak widać, nasza marka przetrwała, ma się świetnie, robimy świetne rzeczy, mamy stałe klientki, które do nas wracają. Jest mnóstwo osób, które wyczekują wręcz nowej kolekcji, dostajemy codziennie wiadomości. To jest na maksa budujące i, i w ogóle wow. Zresztą słuchajcie, tak samo, wiecie, potrafiłam dostać na Instagramie wiadomość, że czy ja na pewno nie boję się tego, jaką będę mamą, bo jestem tak skupiona na pracy i na innych rzeczach, czy odnajdę się w roli mamy. I tak naprawdę na każdym kroku ktoś może próbować wam wmawiać, że czegoś nie zrobicie albo że coś zrobicie źle. I po prostu nie słuchajcie się innych, słuchajcie się siebie zawsze. A tymczasem, słuchajcie, chciałam wam powiedzieć o innej marce, marce, która będzie obchodziła swoje dziesięciolecie, marce, która jest niezwykle bliska memu sercu, mianowicie marce Nacomi. Dla marki Nacomi myślę, że nie tylko marzec jest miesiącem kobiet. Dlatego chciałam zwrócić Waszą uwagę na to, dziewczyny, żebyście po pierwsze nie bały się być zawsze sobą i zawsze w siebie wierzyły. Powiem Wam, że dlatego też marka Nacomi będzie zawsze bliska mojemu sercu, dlatego że to była pierwsza marka, która we mnie uwierzyła i mimo tego, że E, zaczynając współpracę, naprawdę miałam małe liczby i dopiero gdzieś tam zaczynałam, raczkowałam. To w ogóle była moja taka pierwsza poważna współpraca, to była właśnie z marką Nacomi. I zobaczcie, że ta współpraca trwa do dziś. Ja uwielbiam te kosmetyki. Jestem przekonana, że każda z Was ma jakiegoś ulubieńca marki Nacomi. Możecie napisać w komentarzu. A jeżeli chodzi, moje drogie, o produkty, to zacznę od czegoś, o czym na bank zapominacie. To jest taka rzecz, o której ja sama czasami zapominam, a która jest bardzo ważna, czyli peeling. Peeling ciała. Pamiętajcie też o tym, jak chcecie używać samoopalacza. Ja ostatnio właśnie użyłam samoopalacza i sporo z Was to zauważyło i pytało mnie. I może nagram na ten temat w ogóle jakieś takie porównanie i tak dalej, jak przygotować skórę, ale przede wszystkim trzeba zrobić peeling. Ogólnie ja uważam, że peelingi mają magiczną moc, jeżeli chodzi o naszą skórę i ja naprawdę staram się wykonywać je regularnie. Najbardziej lubię peelingi cukrowe i najczęściej zresztą korzystam z peelingów od marki Nacomi. Bardzo lubię ten pomarańczowy, to jest chyba mój ulubiony peeling. Pachnie jak świeżo wyciskany sok z pomarańczy. To jest peeling cukrowy. Ja sobie nakładam tego peelingu sporo, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli macie cieńszą skórę, to nałóżcie tego produktu mniej. Ogólnie jest taka zasada. Im cieńsza skóra, tym mniej nakładamy, mniejszą warstwę peelingu. A te miejsca, w których pojawia się u Was na przykład celulit, e, polecam Wam peelingować troszeczkę mocniej. I ten peeling będzie właśnie idealny dla osób, które zmagają się z celulitem. On będzie zwalczać niedoskonałości, ujędrniać, nawilżać. Ja też uwielbiam w tych peelingach to, że one pozostawiają skórę bardzo ładnie nawilżoną i jak e, tak podwójnie chcę o skórę zadbać, to wtedy robię sobie peeling i nakładam jeszcze na to mus i kładę się spać. Rano jak się budzę, naprawdę skóra jest przepięknie gładka, nawilżona. Od razu wydaje mi się ona bardziej jędrna. A jeżeli chodzi o musy do ciała od Nacomi, mam dwa. Chyba najbardziej lubię malinkę, chociaż czasami mam też ochotę na tego bananka, więc sobie używam naprzemiennie. To są musy, które najczęściej ja nakładam na noc, z uwagi na ich taką mocno oleistą konsystencję. Malinka to wiadomo, no kurde, uwielbiam. Pokażę Wam w ogóle. Tutaj mamy taką konsystencję takiej, no takiego musu, pianki ja nawet bym powiedziała, ale zobaczcie, po kontakcie ze skórą, ja sobie tak troszeczkę nałożę. Widzicie? Z tego musu robi nam się takie masełko. Skóra jest momentalnie, słuchajcie, odżywiona. I to masełko pozostawia taki błyszczący, właśnie delikatnie oleisty ślad. Także ja uwielbiam używać, Jezu, tego właśnie wieczorem. Bardzo fajnie jest sobie nałożyć też ten mus. Jeżeli na przykład chcemy wyjść i mamy sukienkę z dużym dekoltem, to fajnie sobie nałożyć ten mus i na ten mus rozświetlacz i też to przepięknie wygląda. Po prostu skóra wygląda bardzo zdrowo, świetliście. Mamy tutaj masło shea, olej inka, olej z awokado.
Silne nawilżenie, regeneracja. Tutaj mamy też ekstrakt z jabłka, który ma działanie przeciwstarzeniowe. I mam dla Was jeszcze nowość od marki Nacomi. Jakiś czas temu mówiłam Wam o tym, że marka Nacomi wprowadziła świece sojowe, które teraz cały czas goszczą w moim domu. I pojawił się nowy produkt, który będzie w ogóle, uważam, świetnym uzupełnieniem tych świec, mianowicie perfumy do pomieszczeń. Perfumy do pomieszczeń są w takim atomizerze. Ja mam tutaj zapach Summer Mojito. Typowo świeży, wakacyjny. Jeżeli chodzi o ten zapach, to tutaj czuć miętę, eukaliptus, rozmaryn, nuty sosny i jałowca. To jest bardzo świeży, ale intensywny zapach. Możecie sobie zobaczyć na stronie, ponieważ tych zapachów macie więcej do wyboru. A ja standardowo zostawiam Was z kodem E W A piętnaście. Przypominam Wam również, że markę Nacomi dostaniecie stacjonarnie w drogeriach Hebe. A jeżeli chcecie zrobić zakupy z moim kodem, to zapraszam Was do opisu tego filmu. Tam znajdziecie link. Lecimy, słuchajcie, teraz do neurologopedy.
Masz smaczek?
Dzięki, że mi zrobiłeś oscypka.
Proszę bardzo.
Dobro.
Proszę uprzejmie.
Mama nam przywiozła oscypki takie próżniowo pakowane i naprawdę dobre.
Sam robiłem całą noc. No.
Lecimy do neurologopedy skontrolować, czy wszystko dobrze, bo Edzio zaczął troszeczkę ciumkać. Wiecie, jak mamy jednak to wędzidełko podciąć, to wolimy to zrobić teraz. I jeżeli ma to wpłynąć na Edzia zgryz, zęby, komfort jedzenia i tak dalej, no to to zrobimy oczywiście. Bombi miał podcinane wędzidełko, był na maksa dzielny. Troszeczkę zapłakał, a za chwilę już się uśmiechał. <laughs> Także naprawdę.
Ale człowiek dopiero teraz, kurde, rozumie i przeżywa po prostu wszystko, co się dzieje z jego dzieckiem. To jest niesamowite.
No, to jest po prostu taki największy stres. Strasznie przeżywamy, no. Ale myślę, że to jest zupełnie normalne i każdy rodzic tak przeżywa.
Każdy...
Cieszę się bardzo, że to wędzidełko podcięliśmy, chociaż powiem szczerze, że się stresowałam i wiadomo, że wolałabym, żebyśmy nie podcinali. No ale nie było wyboru, a chcieliśmy uniknąć problemów z jedzeniem, a ostatnio Edzio troszeczkę miał taki regres, jeżeli chodzi o jedzenie, no i to właśnie przez to wędzidełko. Edzio też bardzo łapczywie je. Rzuca się na jedzenie po prostu, <laughs> dokładnie, dokładnie tak to wygląda. No i naprawdę ostatnio mieliśmy trochę tak, że wiecie, ciężko mu się jadło, no.
No minus dwa jedziemy, to się fajnie.
Teraz przed nami naprawdę dyscyplina, ponieważ musimy wykonywać Edziowi masaż co trzy godziny.
Ty wykonujesz.
Ja wykonuję.
Ty, ty masz... Ty...
Dobrze, że pani doktor mi pokazała dokładnie, jak ten masaż wykonywać. Nie jest to takie super proste i będziemy musieli się bardzo pilnować, bo to jest bardzo ważne. Jedziemy na paznokcie, wszyscy razem. Nie no, chłopaki mnie odprowadzają, ale stwierdziliśmy, że bombiś.
Ja jutro idę. Zobacz. Może Adamu zrobi pazę od razu, bo...
<laughs> Bo my nienawidzimy obcinać mu paznokci.
Dzisiaj trzeba będzie mu obciąć.
Boimy się strasznie, musimy wejść w większą wprawę.
Tak jest.
Ale idziemy, zobaczcie, jaka stylowa. No bombiś to jest po prostu, no...
To jest bombiś.
To jest fashionista.
Fashion killer.
A ciocia Ada się niczego nie spodziewa.
No.
Ale stwierdziliśmy, że jeszcze ciocia Ada nie widziała Edzia, więc najwyższy czas.
No trochę zepniemy cię, co? Bo to...
Zgrzejesz sobie.
A w Candy Nails, moi drodzy, zmiany, zobaczcie. Już teraz możecie tutaj zrobić laminację brwi, rzęs, regulację, hennę. Co tu jeszcze można zrobić? Wszystko powiedziałam?
Wszystko powiedziałaś, tak.
I naprawdę ja sama idę tutaj na laminację rzęs. Właśnie chciałam się umówić na piątek, jeżeli to jest możliwe. <gasps> O wow! Rosita robi przepiękne, po prostu byłam zachwycona, więc idę, słuchajcie, w piątek przed sesją zdjęciową na laminację rzęs. Także możecie też tutaj oprócz paznokci zadbać teraz o brwi i rzęsy. Moi drodzy, na paznokciach kolor bardzo taki neutralny, przepiękny. To jest Lisbonita oczywiście od Indigo. Stwierdziłam, że ten kolor będzie najbezpieczniejszy. No, na sesję zdjęciową i przy okazji potem na nasze wakacje. A na stopach zrobiłam kolor, kolor, kolor również z Indigo, Bulletproof chyba się nazywa. E, taki brunatno, nie wiem, dziwny, ale jakoś spodobał mi się i stwierdziłam, że będzie mi pasować na wakacje do klapeczek moich w kolorze nude i brązowym. No i całkiem fajnie się zgrywa z paznokciami. Ostatnio po tym, jak opowiedziałam wam o Bengalu, napisało do mnie naprawdę wiele z was. Jesteście bardzo ciekawi, jak sytuacja. E, Bengal czuje się zdecydowanie lepiej, dostaje leki, tak? Sekundę. Ech, dobra, Bengal czuje się lepiej po tych lekach, które dostaje. Zdecydowanie się tak uspokoił, już tak nie denerwuje. Normalnie jej pije. Pani też doradziła, żeby rozstawiać mu wodę w różnych miejscach w, po całym mieszkaniu, nawet kilka, na przykład w szklance, w kubku, w miseczce i tak dalej, więc ogólnie teraz w całym domu są porozstawiane w przeróżnych rzeczach woda dla Bengala, który wszystkie, yy, nieważne czy to jest kubek, czy to jest yy, miska, to po prostu łapą wywala nadal. Nawet w łazience ma swoją szklankę z wodą. Ale fakt faktem zauważyliśmy, że więcej pije. Yy, Zrobiliśmy też mu kompleksowe badania yy, i jeszcze muszę pobrać mocz, słuchajcie, co będzie jakimś po prostu wyczynem, ale damy radę. Także ogólnie z Bengalem jest o wiele lepiej i dziękuję za wszystkie pytania i troskę o niego. A na sam koniec powiem wam jeszcze, że nie lecimy na Cypr. Jeden wyjazd, a tyle zmian i tak pomyślałam sobie, że z jednej strony fajnie mieć tego Wizflexa i zmieniać sobie ten lot, a z drugiej strony już zmieniliśmy ten lot y, dwa razy i teraz zmieniliśmy trzeci, dlatego że sprawdzamy cały czas pogodę i jest coraz gorzej z dnia na dzień. Pokazuje w Pafos teraz jakiś dzień w ogóle pokazywało, że będzie padać deszcz i będzie szesnaście stopni. No a jednak nie po to jedziemy, żeby y, mieć taką pogodę jak tutaj. I jak ma być taka pogoda, to po prostu szkoda nam wydawać tyle kasy na wyjazd, gdzie wiecie, nawet nie skorzystamy z tego tak w stu procentach. Y, więc przebukowaliśmy lot i nie powiem wam tym razem gdzie. Dowiecie się na miejscu, ale nie jest to Marbella, tak jak było początkowo. I jest to jedyne miejsce, słuchajcie, teraz w Europie, gdzie będzie dobra pogoda, gdzie naprawdę będzie cieplutko, tak dwadzieścia osiem stopni. Jedno, jedyne miejsce i no może nie jedno, bo jeszcze było jedno miejsce, które miało lepszą pogodę, ale ym, trzeba byłoby dopłacić trzy tysiące do biletów, więc stwierdziliśmy, że to jest trochę przesada. I udało nam się przebukować ten bilet i tylko dwieście złotych musieliśmy dopłacić, także no spoko. I lecimy. Lecimy dzień później, co też o wiele bardziej mi odpowiada, dlatego że będę miała jeden dzień więcej na to, żeby spakować się i tak dalej. Nie będę tego robiła tak na wariata, no bo jeszcze mamy sesję, jeszcze muszę obrobić zdjęcia, yy, powybierać zdjęcia, pozgrywać wszystkie materiały, a podczas ostatniej sesji zdjęciowej trzy dni mi zajęło yy, obrobienie wszystkich materiałów promocyjnych. Teraz będę miała na to półtora dnia. Mam nadzieję, że się to uda. Najwyżej część zrobię teraz, a część dokończę po powrocie. Nie chcę na tym wyjeździe sobie dokładać kolejnej pracy. Chciałabym trochę odpocząć, yy, będziemy nagrywać i montować filmy, no i będę oczywiście obsługiwać profil Moody, ale chciałabym po prostu chociaż sobie wszystko przygotować już przed wyjazdem, tak żeby po prostu tylko dodawać, a nie tworzyć te wszystkie materiały. Mam nadzieję, że to się uda. Trzymajcie za mnie na pewno kciuki. Myślę, że w tej kwestii wszystko jest odpowiednią organizacją. Już mam przygotowaną listę produktów, więc usiądę i zrobię sobie Excela, co po kolei. Cały scenariusz sesji. Kurde, nie mogę się doczekać tego dnia, a jednocześnie czuję ogromny stres, bo Edzio, mnóstwo ludzi zaangażowanych, jakby nigdy jeszcze tak nie było. Mm, dobra, ale się uda, zawsze się wszystko udaje i tym razem też na pewno się uda i będzie dobrze. Jutro nagrywam dla Was bardzo ciekawy film, który sama bardzo bym chciała zobaczyć. Film będzie związany trochę ze zdrowiem, e, trochę z wyglądem. A nie będę spoilerować, zobaczycie w czwartek. Buziaki, całuję. Mm. Pa!